Psst! Hej, ty! Podejdź no na chwilkę.
O co chodzi?
Idziesz do miasta? Pewnie w ważnych interesach. Słuchaj, wyglądasz na bystrego gościa. Jestem pewien, że daleko zajdziesz. Od razu widać, że nie dasz się łatwo nabrać. Może chciałbyś dorobić sobie trochę na boku, co?
Dlaczego nie?
Wybacz staremu wilkowi morskiemu. Jestem po raz pierwszy w tej okolicy i nie znam panujących tu zwyczajów. Na własnej skórze przekonałem się, że podróżni z dalekich stron nie są mile widziani w tym portowym mieście. A teraz jestem całkiem zagubiony. Nie wiem, jak dostać się do miasta. Mam do załatwienia w mieście niezwykle ważne interesy, a moi klienci nie tolerują opóźnień, że tak powiem. Pomógłbyś mi przedostać się przez posterunek Straży Miejskiej? Co?
Jeśli chodzi o strażników,
Ta? Masz jakiś pomysł?
powinni cię wpuścić, jeśli założysz ten strój rolnika.
Tego mi właśnie trzeba. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Nikt na mnie nie zwróci uwagi, jeśli przebiorę się za wsiowego głupka. <laughs> Doskonale. Dobrze się spisałeś. Oto obiecana zapłata.
Co? Nędzne 50 złotych monet? Chyba żartujesz.
Złoto to nie wszystko, przyjacielu. Niech ci to na razie wystarczy. Mam przeczucie, że wkrótce się spotkamy. I kto wie, mogę być wtedy bardziej szczodry. Trzymaj się. Odłóż broń!
Stać!
A dlaczego nie?
Ty tu nie wejdziesz, chłopcze!
Dlaczego nie?
Już po twoim obszarpanym wyglądzie widzę, że jedyne, co ze sobą przynosisz, to kłopoty. W mieście mamy już dostatecznie dużo kłopotów. Nie ma tu miejsca dla ludzi bez pieniędzy.
Mam tu zioła dla alchemika Konstantina.
Ach, tak. W takim razie pokaż mi, co przynosisz. Tak. Wygląda w porządku. Dobra, wchodź. Tylko żadnych burt. Rozumiemy się?
Naprawdę w to wierzysz?
Stój, nieznajomy!
Trudno mi w to uwierzyć.
Jestem Lotar, królewski paladyn i skromny sługa naszego pana Innosa.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Nasz dowódca, Lord Hagen, powierzył mi zadanie
Nie mów, że o tym nie wie.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
informowania wszystkich przybyszy o nowych prawach obowiązujących w mieście.
Musiały pojawić się problemy.
Mieszkańcy miasta znikają bez śladu, więc wszyscy muszą przestrzegać ustalonych zasad, o ile nie chcą, aby
Czy coś się w końcu zmieni?
Mam swoje zdanie na ten temat.
to samo spotkało także ich.
To przecież wiadomo od dawna.
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Trudno być tego pewnym.
Wielmożny Lord Hagen nikogo nie przyjmuje. Wszelkimi sprawami pospólstwa.
To było oczywiste.
No dobrze. Opowiedz mi o przepisach panujących w mieście.
To rzeczywiście prawda.
Po pierwsze, dlatego jedynie po drugie, po trzecie, jakieś pytania?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Mnie mówili co innego.
Nie trzeba mi
Jak dojść?
Czy ty mnie
więcej kłopotów.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Mieszkańcy miasta tak po prostu znikają?
Czemu nikt mnie nie słucha?
Tak, z dnia na dzień jest coraz więcej zgłoszeń.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Straż nie zdołała rozwiązać zagadki tych dziwnych zdarzeń.
Przyszło mi to do głowy.
Nic więc dziwnego, że ludność miasta zachowuje się nieufnie w stosunku do obcych.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Trudno mi w to uwierzyć.
Będąc w mieście, staraj się nie zwracać na siebie uwagi.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Muszę iść.
Dopóki przebywasz w Khorinis, możesz się czuć bezpieczny.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Porządku w mieście strzegą teraz królewscy paladyni.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Powinieneś wiedzieć lepiej.
To było oczywiste.
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem. A tak. Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu. Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Mylisz się. Jak widzisz, wszystko ze mną w porządku.
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta. Nie potrzeba nam więcej problemów. Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków. Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
Szukam pracy.
Przydałby mi się nowy czeladnik. Brian niedługo skończy terminowanie i wyjedzie z miasta. Umiesz coś?
Jeśli pytasz, czy znam się trochę na kowalstwie.
Nie, nie o to mi chodziło. Wcześniej czy później orkowie zaczną oblężenie miasta. A wtedy liczyć się będą tylko ci, którzy mogą stanąć w jego obronie. Nie przyjmę na czeladnika kogoś, kto przyniesie mi hańbę, uciekając z miasta razem z kobietami i nierobami, zamiast walczyć ramię w ramię z prawdziwymi mężczyznami.
Nie jestem żadnym nierobem.
To wielkie słowa. Potrafisz je poprzeć wielkimi czynami?
Do czego zmierzasz?
Przynieś mi broń.